Dwie strony.
A my teraz mamy taką wspólną audycję Dwie Strony, w której gośćmi są Paweł Lisiecki z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
I pan Michał Gramatyka, Polska 2050. Dzień dobry. To jest pan Gramatyka z nami w studiu.
Witam panią redaktor, witam pana posła. Dzień dobry państwu.
No niestety tam rzecznicy nam wyżarli większość czasu, i chciałam z panami omówić dużo tematów, ale teraz to już zostało nam tylko na inflację. Inflacja zresztą była tematem tej konferencji, czy chleb będzie bardzo drogi, bo jak mówi opozycja, że pod koniec roku może nawet dojść do, nie wiem, 30 zł, tak? Tak się pojawiły takie spekulacje, co z kredytami, co z drogą złotówką, a tymczasem mieliśmy taki sondaż niedawno dla RMF-u i dla Dziennika Gazety Prawnej, z którego wynika, że Polacy uważają, że co prawda rząd się przyczynił do inflacji, ale też i uważają, że rząd Prawa i Sprawiedliwości najlepiej będzie z tą inflacją walczył. I co panowie na to? Pan Lisiecki.
No myślę, że tutaj rząd ma pewne instrumenty. Oczywiście to też jest tak, że są pewne rzeczy niezależne od rządu, tak jak wojna na Ukrainie, tak jak kwestie związane z surowcami, których Polska nie ma, takimi jak ropa naftowa, podstawa benzyny, na co tak naprawdę rząd nie ma wpływu, ale z drugiej strony pewne rozwiązania takie jak tarcza antyinflacyjna, które są wdrażane w gospodarkę, są wdrażane przez rząd, mogą w jakiś sposób ulżyć Polakom, jeżeli chodzi o ceny, może ulżyć Polakom, jeżeli chodzi o inflację.
No, mogą ulżyć, jeśli chodzi o ceny, ale tej inflacji nie zduszą, bo im więcej pieniędzy na rynku, prawda, no to tym wyższa inflacja. Taka jest prawidłowość.
Pani redaktor, tutaj trzeba tę inflację podzielić na kilka elementów. Jedna to jest inflacja spowodowana wojną, druga to jest inflacja związana między innymi z tym, że wychodzimy tak naprawdę z kryzysu po pandemii, gdzie rzeczywiście głównym zadaniem rządu i głównym celem rządu było to, aby nie było w Polsce bezrobocia. To się oczywiście udało. Natomiast w tym czasie też wpompowano w gospodarkę około 200 miliardów złotych. Zresztą nie tylko Polska to robiła, po to, aby właśnie uratować wiele polskich przedsiębiorstw i uratować miejsca pracy w Polsce.
Mhm. Pan poseł Gramatyka, co pan o tym sądzi, że Polacy uważają, że to PiS sobie najlepiej da radę z inflacją?
No to jest narracja rządu oczywiście i to jest opowieść rządu. Zresztą mój szanowny przedmówca powiedział to bardzo wyraźnie, że jest kilka różnych rodzajów inflacji, co jest absolutną nieprawdą, dlatego że inflacja jest jedna, w tym momencie wynosi niemal 16 punktów procentowych i to jest czwarty albo piąty wynik w tym momencie wśród wszystkich państw Wspólnoty Europejskiej. Jesteśmy o 7 punktów procentowych nad średnią inflacją w strefie euro i około 8 punktów procentowych nad średnią inflacją w ogóle. I to są dane przerażające, dlatego że oczywiście wśród czynników inflacyjnych znajduje się wojna, znajdują się rosnące ceny energii, no ale niestety cała ta reszta to jest w cudzysłowie zasługa rządu. I to jest sytuacja, która się będzie tylko pogarszać, dlatego że inflacja w mojej ocenie i w ocenie ekspertów nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa, a jedyne pomysły rządu, które są w tym momencie realizowane, to tak naprawdę dolewanie benzyny do ognia. W trybie natychmiastowym trzeba ściągnąć z rynku pieniądze, trzeba zachęcić ludzi do tego, żeby oszczędzali. Trzeba szczerze i otwarcie powiedzieć ludziom, że jedynym sposobem na zdławienie inflacji, oprócz oczywiście podnoszenia stóp procentowych, co w Polsce się dzieje, no niestety dzieje się za późno i dzieje się w taki sposób, że szef Banku Centralnego wcześniej zapewniał, że inflacji nie będzie, w związku z tym życiowe decyzje wielu Polek i Polaków były podejmowane po prostu dlatego, że mu wierzyli, a dzisiaj doświadczają tragedii. Ściągnięcie pieniędzy z rynku, zachęty do oszczędzania, to są metody, które są znane tak naprawdę na całym świecie i te metody mogą zadziałać. No i niestety czeka nas zaciskanie pasa.
No ale jak pogodzić z jednej strony, już panu oddaję głos, ale jak pogodzić z jednej strony to, bo opozycja mówi, trzeba obniżyć inflację, a za chwilę mówi, no ale przecież te kredyty nie mogą być takie drogie. Czyli te wakacje kredytowe dobrze i zmusić banki do tego, żeby obniżyły oprocentowanie kredytów, to też dobrze, i jakieś tam dopłaty rozmaite do węgla i tak dalej, to też dobrze. No to wszystko jest, to się po prostu kupy nie trzyma. Pan Paweł Lisiecki.
Panie redaktor, słucham tutaj mojego kolegi z ław poselskich. Jasno mogę wskazać, że w 2020 roku również ugrupowanie, w którym zdaje się był pan poseł, głosowało za tym, aby te pieniądze na rynek rzucić, aby ratować polskie przedsiębiorstwa. I jasno trzeba powiedzieć, że głównym celem rządu wówczas była obrona miejsc pracy. Dzisiaj mamy w pewien sposób skutek, czyli kwestię tego, że te pieniądze rzucone na rynek uratowały miejsca pracy, natomiast skutkiem ubocznym jest inflacja. Więc tutaj rząd postępuje zgodnie z regułami. Co do polityki antyinflacyjnej odpowiada za nią Rada Polityki Pieniężnej, a nie rząd. I to Rada Polityki Pieniężnej ma zadanie opanowania inflacji. Zresztą jednym z elementów, których może użyć, instrumentów, jest właśnie podnoszenie stóp procentowych, których to między innymi stóp procentowych podnoszenia domagała się opozycja. Natomiast jasno trzeba powiedzieć, że my jako rząd zrobimy wszystko, aby tę inflację
I teraz muszę oddać głos panu posłowi Gramatyce, bo już jesteśmy blisko końca naszej.
zdusić i ulżyć Polakom.
Panie pośle,
Zawnioskowaliśmy o zawieszenie podatku Belki. Chcemy zachęcać ludzi do oszczędzania. Zawnioskowaliśmy o to, żeby rząd wyemitował obligacje indeksowane właśnie współczynnikiem inflacji. To są działania po stronie rządu, to są działania, które można podjąć, aby tę presję inflacyjną co nieco zniwelować. Widzę, że nasze, to znaczy Polski 2050 pomysły są realizowane, dlatego że mówi się coraz głośniej o tym, że podatek Belki zostanie zawieszony. Wakacje kredytowe są dobrym rozwiązaniem, dlatego że dziś koszty rosnącej inflacji ponoszą przede wszystkim kredytobiorcy. No to są tragedie naprawdę, jeżeli w jeden dzień rata wynosi 700 zł, a 4 miesiące później ta sama rata wynosi 1600 zł, no to są gigantyczne tragedie dla ludzi, którzy zainwestowali w swoje marzenia, w swoje mieszkania, w swoje domy.
to jest problem. I tu musimy postawić kropkę. Niestety, szanowni państwo, naszymi gośćmi byli Paweł Lisiecki z Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo. I pan Michał Gramatyka z Polski 2050.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Krótko, ale treściwie. Pozdrawiam pana posła.